Został mi jeszcze jeden świetlik z tych mocnych. O, ten świeci na czerwono, ale nie widać w kamerze. Może będzie widać z daleka. Nocna krasnopiórka chyba jeszcze nie położyła się spać. Jest ciemno, więc łowię już na świetliki. O, jest branie. Jest branie, wciąga, wciąga. Nie, żartuję. Spławiki już zarzucone. Teraz tylko czekać na branie. O, ciągnie jakiś nocny potwór. Zaraz spróbuję go wyciągnąć. Tym potworem okazała się płotka. Na szczęście mnie nie wciągnęła. A tutaj będę dzisiaj spać na pomoście. Moim dachem będzie chmu, będzie niebo i będę patrzył się w gwiazdy. Pa, pa.